Heja wszystkim, z tej strony P G, a oto kolejny odcinek Miejskich Legend Gier, serii, w której zaglądamy w najciemniejsze czeluści tajemnic bądź teorii związanych z grami. W dzisiejszym odcinku zajmę się pewną teorią dotyczącą Final Fantasy osiem, która wyjaśnia mnóstwo wydarzeń mających miejsce w tej grze, bo fabuła w niej jest całkiem <clears throat> unikatowa, że tak powiem, ponieważ zakończenie tej gry jest otwarte i można je zinterpretować na kilka sposobów. No ale przyznam, że każdy final jest unikatowy i można dyskutować godzinami, która część jest najlepsza. <clears throat> Szóstka. Ale nie o to chodzi w tym filmiku. Otóż w każdym finalu jest jedna postać, która jest wkurzająca do tego stopnia, że chcemy, by po prostu zdechła w najgłębszych czeluściach piekieł i zwykle chodzi tutaj o jedną, może dwie postacie na każdą część. Ósemka ma w sobie to, że jeżeli postawiłoby się grupkę osób i zadało pytanie, która postać według ciebie powinna zginąć w torturach, to zdanie byłoby podzielone do tego stopnia, że zaczęłaby się trzecia wojna światowa, tylko że w internetach jak już, co byłoby całkiem możliwe. A jakie jest moje zdanie? No, to nie jest temat tego filmiku. No ale powiem, że żadna z tych postaci mi aż tak bardzo nie podpadła. Jednak e, znalazłem pewną teorię, która być może zadowoli osoby, które nie cierpią Squalla, czyli głównego bohatera Final Fantasy osiem. Więc co byście pomyśleli, gdybym wam powiedział, że Squall jest martwy, a trzy czwarte ósemki tak naprawdę nigdy się nie wydarzyło? Na tym mniej więcej polega teoria o nazwie Squall is Dead. Szczerze mówiąc, kiedy zapoznałem się z tą teorią po raz pierwszy zaraz po przejściu tej gry, to nie mogłem uwierzyć własnym oczom, jak bardzo ona kleiła się do całej fabuły. Mimo tego, że jest na podstawie domysłów i różnych innych drobnych rzeczy. A tym wszystkim za chwilę się zajmę, tylko że najpierw czas na rzeczy organizacyjne. Oczywiście ja nie wymyśliłem tej teorii, jedyne co robię to tłumaczenie tego, co było napisane. Więc jeżeli chcielibyście zapoznać się z samym tekstem, to link oczywiście znajdziecie w opisie. Do tego pomijam tutaj też parę szczegółów, jak większość zaprezentowanych dialogów, więc tym bardziej polecam sprawdzić tą stronę. Drugą i ostatnią sprawą są spoilery. Będzie ich tutaj mnóstwo, więc ostrzegam ludzi, którzy jeszcze nie grali w F F osiem. I proszę mi tu nie płakać w komentarzach, bo zostaliście ostrzeżeni. Ostrzegam także przed tutejszą terminologią. Osoby nie mające zielonego pojęcia o tej grze mogą nie rozumieć niektórych spraw poruszanych w tym filmiku. No i myślę, że wstęp i tak był już długi, więc czas przejść do sedna sprawy i zapoznać się z teorią śmierci Squalla.
Na końcu dysku pierwszego Squall i jego brygada stawiają czoło Edei podczas parady w Deling City. Po walce wygląda na to, że Edea została pokonana, ale przyzywa wielki odłamek lodu, który przekłuwa pierś naszego głównego bohatera. Squall traci przytomność i spada z platformy. Ten kluczowy moment oznacza jego śmierć oraz to, że reszta gry od początku drugiego dysku aż po napisy końcowe jest tylko i wyłącznie snem, mimo tego, że w czasie rzeczywistym mogło upłynąć tylko kilka sekund. W owym śnie Squall stara się odkryć odpowiedzi na pytania, z którymi spotkał się w pierwszym dysku. Jak na przykład, kim jest wiedźma Edea? Jakie są jej cele? Czemu Seifer był na paradzie z Edeą mimo jego rzekomej egzekucji? Kim jest dziewczyna, którą Squall i Quistis widzieli w obozie treningowym? Kim jest Laguna i czemu Squall, Zell i Selphie mieli o nim taką samą wizję? I, co chyba jest najważniejsze, kim jest sam Squall? Kim byli jego rodzice? Czemu zostawili go w sierocińcu? Skąd on pochodzi i co mógłby zrobić, gdyby nie zginął? Próbując pojąć wydarzenia w Final Fantasy osiem, ludzie najczęściej koncentrują się na Ultimesii, jej motywach oraz tym, co dzieje się po jej pokonaniu, co doprowadziło do mylnych interpretacji symboli wskazujących na śmierć Squalla. Co po niektóre wskazówki, które wydawały się niejasne i nieprzekonywujące, miały o wiele większy sens w świetle teorii zgonu. Ogółem wydarzenia w fabule F F osiem są zgodne z teorią podświadomości, a te, które wydają się przypadkowe i kompletnie niewiarygodne, jak chociażby fakt, że wszyscy członkowie naszej drużyny poza Rinoą byli w tym samym sierocińcu, także można wyjaśnić w ten logiczny sposób. Jednym z kilku dowodów na prawdziwość tej teorii jest samo kwestionowanie śmierci przez Squalla. W drugiej połowie dysku pierwszego odbywają się dwie rozmowy w sprawie możliwej egzekucji Seifera za atak na prezydenta Galbadii. Podczas tego dialogu Squall zaczyna myśleć o tym, że jego własna śmierć nie będzie miała żadnego znaczenia dla świata, a świadczą o tym jego słowa. Czy ludzie będą o mnie mówić, kiedy ja też umrę? Squall był taki i taki, używając czasu przeszłego i mówiąc co tylko chcą? Więc na tym polega śmierć. To może oznaczać, że szykuje się coś niedobrego. Podczas pierwszej rozmowy o możliwej egzekucji Seifera padają słowa: Myśl co chcesz, rzeczywistość nie jest taka uprzejma. Wszystko nie idzie w taki sposób, jaki sobie to zaplanujesz. Właśnie dlatego, dopóki nie będziesz miał wysokich oczekiwań, możesz przyjąć na siebie wszystko. Będziesz czuł mniejszy ból. Tak czy inaczej, twoje pragnienia mnie nie obchodzą. Tutaj Squall podkreśla to, że dzieją się różne rzeczy, a my nie możemy z tym nic zrobić. Tak to już jest na tym świecie. Owe słowa są także odniesieniem do głównego tematu gry, czyli przeznaczenia. Jednak z tym też wiążą się pewne dziwne rzeczy. Otóż przeznaczenie staje się tematem przewodnim gry poprzez pozostałe trzy dyski. Przeznaczeniem Seedów jest pokonanie wiedźmy. Przeznaczeniem Squalla jest ich poprowadzenie.
Dlaczego wszystkie postacie znały się będąc dziećmi? Przeznaczenie. W pierwszym dysku natomiast to słowo zostaje wypowiedziane tylko raz przez Irwina, kiedy drużyna łapie pociąg do Deling City, co jest bardzo ciekawą rzeczą. Idąc dalej tokiem fabularnym, dochodzimy do początku dysku numer dwa, gdzie Squall budzi się w celi pustynnego więzienia Galbadii i wypowiada słowa: Gdzie jestem? Ja wyzwałem Edeę. Moja rana. Nie ma jej. Jak? Żołnierze Galbadii. Byliśmy otoczeni. On tam był. Seifer patrzył na mnie z góry. Niech cię szlag, Seifer. Wygląda tu na to, że Squall został wyleczony i jest w pełni sił. Jego rana jednak nie zostaje później w żaden sposób wspomniana, czy to przez niego samego, czy przez resztę załogi. Tak samo jak jej zniknięcie oraz fakt, że przetrwanie takiego czegoś graniczy z cudem, no bo to w końcu nie było żadne drobne zadrapanie. Najlogiczniejszym wyjaśnieniem byłoby to, że to Edea go wyleczyła, by później go przepytać. Ale po kiego grzyba? Przecież Squall nie zostaje jeszcze liderem Seedów, a lepszym kandydatem do interogacji jest Quistis, która była z Seedami trzy lata, a Squall raptem dwa tygodnie. Skoro już jesteśmy przy drugiej płytce, to właśnie od tego momentu jesteśmy świadkiem paru zwrotów akcji, które mogą wydawać się niedorzeczne, jak na przykład potwory spadające z księżyca. Mimo tego gra nigdy nie kwestionuje i nie zaprzecza temu, co wydarzyło się na dysku pierwszym i wszelkie potencjalnie nielogiczne wydarzenia są zawsze w pełni wyjaśnione. Oprócz tego wszystko wydaje się podporządkowane Squallowi i wydarzenia koncentrują się w większości przypadków na nim i jego pragnieniach. No bo czemu niby świeży rekrut ma być kimś, kto ratuje świat przed złą wiedźmą z przyszłości? Czemu niby on stał się liderem Seedów, skoro jest mnóstwo innych bardziej doświadczonych kandydatów? Dlatego, że w tym momencie jesteśmy w jego podświadomości, a tam wszystko może się wydarzyć. Jak na przykład pojawienie się gadających zwierząt, a mowa tutaj o mumbach, które także potwierdzają teorię zanikającej podświadomości Squalla. Otóż, jak już zapewne wiecie, dysk pierwszy ósemki jest bardzo realistyczny, mimo tego, że lekkie tematy sci-fi były widoczne tu i ówdzie. No i wszystkie postacie były ludźmi. Mumby pojawiają się później. No i oczywiście możemy dokładniej dowiedzieć się, kim oni są i skąd pochodzą, ponieważ gra traktuje elementy snu na poważnie i przedstawia je jako prawdę, która w żaden sposób nie podważa żadnych wydarzeń z dysku pierwszego. Sama egzystencja tych cosiów może być połączeniem z symbolem Squalla, lwem Grieverem pojawiającym się podczas walki z Ultimecją.
A skoro o dziwnych kreaturach mowa, jak można wyjaśnić, że Norg był mistrzem Balam Gardenu? W samej fabule nie było żadnych wskazówek co do tego, że wielki żółty kosmita jest wielką szychą tej szkoły wojskowej. Być może ma to związek z tymi dziwnymi jegomośćmi w czerwonych szmatach na początku gry. Jako że wyglądali dość podejrzanie, to Squall mógł wyobrazić sobie, że coś tu może być nie tak i puf, tak właśnie powstał Norg. Dziwne jest też to, że po rozwaleniu go kompletnie nic się nie dzieje. Jeżeli ktoś odkryłby kosmitę w szkolnej piwnicy, to by chyba komuś powiedział, nie? Squall tego nie robi, a fabuła idzie dalej, tak jakby Norg wcale nie istniał. Inną ciekawostką fabularną jest to, że Cid i Edea są mężem i żoną. I tak jak Norg, przychodzi to kompletnie niespodziewanie i tak jak w powyższym wypadku, to nie stawia krzyżyka nad tym, co działo się na początku gry przed rzekomą śmiercią Squalla. A skoro o małżeństwie mowa, czas poruszyć wątek miłosny Final Fantasy osiem, który także jest zbyt idealny, by mógł być prawdziwy. Dlaczego? Tutaj po raz kolejny na ratunek przychodzi dysk numer jeden. Nie dość, że Rinoa daje do zrozumienia Squallowi, że go nie lubi i jej nie interesuje, to także są tam odniesienia do tego, że prawdopodobnie jest w związku z Seiferem. Na przykład podczas balu, kiedy Squall tańczy z Rinoą, na końcu ona od tak sobie go porzuca, by pójść do kogoś innego. Albo w Timber. Rinoa cieszy się z tego, że przyjechał, nie dlatego, że zapamiętała go z balu, tylko dlatego, że jest Cidem. Także w Timber, jak i po wydarzeniach w tym mieście, Rinoa oznajmia wszystkim, że lubi Seifera, co nie jest dobrym początkiem historii miłosnej dla Squalla. Już nie wspominając o tym, że dziewczyna nie znosi jego dupkowatego charakteru. Ale nieco mu odpuszcza po tym, jak on i Irvine ją później ratują. Trzeba też podkreślić fakt, że na końcu dysku pierwszego Squall dobrze wiedział o relacji między Seiferem i Rinoą i jedynym powodem, dla którego jest zmuszony go zabić, to przyłączenie się Seifera do Edei, co nigdy nie zostało w pełni wyjaśnione. W dalszej części gry Rinoa z niewiadomych przyczyn kompletnie zapomniała o Seiferze, a to, że został ich wrogiem, już nigdy nie było zakwestionowane. Na początku gry wygląda na to, że mimo jego dupkowatego charakteru, tak jak u Squalla, Seifer jest dobrym kolesiem. Jednak później został zdegradowany do zwykłego wroga, który musi zostać powstrzymany za wszelką cenę. Co także oznacza, że jedyna przeszkoda do serca Rinoe została całkowicie usunięta, a sama dziewczyna zakochuje się w Squallu, mimo tego, że na początku miała go gdzieś. Ostatni interesujący element, który dodaje punktów tej teorii, jest zakończenie gry. Podczas walki z ostatnim bossem, Ultimecją, kiedy jej H P spada do drastycznie niskiego poziomu, czarownica zaczyna mówić dziwne słowa wyrwane z kontekstu. Zastanów się nad twoim dzieciństwem, twoimi uczuciami, twoimi słowami, twoimi emocjami. Czas nigdy nie będzie czekał. Nieważne, jak mocno będziesz go trzymał, i tak ci ucieka.
To może oznaczać, że sen Squalla właśnie się kończy. Po wygranej walce i segmencie z sierocińcem Squalla zaczynają dziać się różne dziwne rzeczy. Najpierw widzimy różne scenki z Rinoą podczas balu, której to twarz zostaje zamazana na różne sposoby. To może oznaczać, że Squall traci kontakt z rzeczywistością. Próbuje zobaczyć Rinoę w myślach, ale nie pamięta, jak ona wygląda. Niestety nie daje sobie rady, bo nie dość, że nie widzi jej twarzy, to jego próby zostają przerywane różnymi losowymi scenkami w większości z dysku numer jeden, skoncentrowane na egzaminie w Balamb Garden oraz na paradzie Edei. Owe scenki sugerują, że życie Squalla przemyka przed jego oczami. Szczególnie sam koniec tych przeżyć zasługuje na uwagę, bo zostają ukazane nam pewne dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest pokazanie Squalla z wielką dziurą zamiast twarzy, rzekomo sugerujące uczucie pustki u głównego bohatera. Nie potrafi rozróżnić świata realnego od fikcji. W tym momencie słowa Ultimecji nabierają sensu. Jego życie powoli mu umyka i nie może nic z tym zrobić. Drugą i ostatnią scenką jest Rinoa w kosmosie z kompletnie rozwaloną szybką w jej hełmie. Po chwili odłamki szkła lecą w stronę kamery i można usłyszeć dźwięk przypominający ugodzenie mieczem, co jest prawdopodobnym odniesieniem do powodu śmierci Squalla na końcu pierwszego dysku. Od tego momentu protagonista oficjalnie umarł i reszta zakończenia jest jego reprezentacją nieba. Tak właśnie kończy się teoria śmierci Squalla. <laughs> No cóż, co mogę o tym wszystkim powiedzieć? Tak jak to zrobiłem na początku, szczerze przyznam, że kiedy po raz pierwszy zapoznałem się z tą teorią, to nie mogłem uwierzyć w to, jak bardzo jest ona logiczna. No bo jakby się tak nad tym zastanowić, to prawda, że całość pierwszego dysku była o wiele bardziej realistyczna od reszty, od reszty gry, no bo później mieliśmy latającą szkołę, potwory z księżyca, przygodę w kosmosie, zamek Ultimecji i tak dalej. Koniec końców naprawdę lubię tą teorię, mimo tego, że są pewne rzeczy, które można nieco podważyć. Jeżeli chodzi o sprawę z sierocińcem, to przyznam, fakt, że prawie cała drużyna sytuowała się w nim, kiedy wszyscy byli mali, jest trochę wymuszone i nieprawdopodobne, ale to jednak ma jakiś sens. Wszyscy poza Irwinem kompletnie nie mieli o tym pojęcia. A dlaczego? Przez Guardian Force, czyli tutejsze samony. Otóż im bardziej używa się G F-ów, tym więcej wspomnień ich użytkownik traci. A że G F-y były czymś normalnym w Balamb Gardenie do tego stopnia, że bez nich nigdzie nie można się ruszyć, to logiczną rzeczą jest, że Squall, Selphie, Zell i Quistis stracili pamięć, a Irwin był jedyną osobą, która o tym pamiętała, bo oczywiście nie był członkiem Seedów.
Także podczas misji w Deling City, kiedy ma za zadanie zastrzelić Edeę, to się waha, bo w końcu ona była ich opiekunką. Drugą rzeczą jest lampa, którą otrzymujemy od Sida. Jak wiadomo, kiedy użyje się jej, będziemy mogli walczyć z Diabolosem, który nie jest obowiązkowym bossem, no i po jego pokonaniu staje się naszym Guardian Force. Szczególną charakterystyką tej lampy jest to, że może ona zostać użyta w dowolnym miejscu w grze. Nie musimy z nim walczyć zaraz po otrzymaniu tej lampy, możemy równie dobrze zrobić to chociażby przed ostatnim bossem. Myślę, że ten fakt trochę działa na niekorzyść tej teorii, ale jakby się tak nad tym zastanowić, Squall nie wie, o co biega z tą lampą. Nie ma zielonego pojęcia, że zamieszkuje ją G F, jeżeli nie użyjemy jej podczas wydarzeń dysku pierwszego. Co oznacza, że jej użycie oraz zawartość jest zostawiona do jego interpretacji. Więc walka z Diabolosem od drugiego dysku po resztę całej gry także można usprawiedliwić teorią snu. A skoro jesteśmy przy śnie, to pod tym względem wydarzenia po rzekomej śmierci Squalla także mają sens. Otóż to, co się dzieje w grze, nigdy nie zostaje kwestionowane przez głównego bohatera, ponieważ śniąca osoba nigdy nie zastanawia się nad tym, czy to, co się dzieje na jej oczach, jest prawdziwe, czy nie. Oprócz bardzo rzadkich okazji, kiedy śniący ma kontrolę nad tą rzeczywistością, ale zwykle właśnie kiedy się budzi i pomyśli nad tym, co, co się widziało, to dopiero wtedy zdaje się sobie sprawę, że ten sen był naprawdę szalony albo straszny, zależy co, co nam się śniło. Dziwne jest też to, że w grze, kiedy coś dzieje się nie tak, to wszyscy pytają Squalla, jakie działania trzeba podjąć. A przecież on jest tylko zwykłym rekrutem, mającym zerowe doświadczenie w sytuacjach, przeciwko którym musi stawić czoło. Być może całokształt fabuły Final Fantasy osiem jest zaprezentowany nam właśnie w taki sposób. Wracając do samej sceny śmierci protagonisty. Kiedy przyjrzymy się, gdzie konkretnie odłamek lodu jest usytuowany, można by było pomyśleć, że zgon nie był natychmiastowy, bo widać, że rana jest położona bliżej ręki, więc być może prawdziwą przyczyną śmierci była utrata krwi. Zważając na realistyczność pierwszego C D oraz obecność krwi w intrze Final Fantasy osiem, taka okoliczność wygląda na bardzo prawdopodobną. Mimo tego, że zostaje jeszcze pewna nierozwikłana sprawa. Co z przedmiotami i magią? Przecież użycie Phoenix Down czy rzucenie zaklęcia Life dałoby radę wskrzesić kogokolwiek. No i nieraz podczas walk ożywiamy dzięki temu naszych towarzyszy. Tak naprawdę, mimo tego, że zaklęcia mogą sugerować moce wskrzeszające, to one tego nie robią.
Otóż podczas walki wyzerowanie H P postaci nie oznacza jej śmierci, tylko utratę przytomności. Jednym z najbardziej przekonywujących dowodów na sposób działania tych przedmiotów znajdziemy w Final Fantasy pięć, kiedy wszyscy próbują wyleczyć konającego Galufa, używając przy tym zaklęć oraz przedmiotów. Te niestety nie działają i Galuf umiera, co stanowi twardy dowód na to, że nie da się wskrzeszać zmarłych w finalach, chyba że fabuła sama tak zadecyduje. A nawet jeśli, nie zawdzięczamy powrotu do życia żadnej z postaci poprzez użycie Phoenix Down, ani innych tego typu rzeczy. Kończąc ten odcinek powiem tyle, że jeżeli weźmiemy tą teorię pod uwagę, to zakończenie Final Fantasy osiem zostaje obrócone o sto osiemdziesiąt stopni. Mimo tego, że wszystko wydaje się być w porządku, to tak naprawdę jest ono smutne i tragiczne, bo oznaczałoby to, że Squall nigdy nie osiągnął niczego w życiu poza zdaniem egzaminu w Balamb Garden. Że po prostu zginął podczas jego pierwszej misji, co jest bardzo przykre. Osobiście nie sądzę, że jest to jedyna i słuszna interpretacja wydarzeń ósemki. Tak jak powiedziałem, zakończenie jest otwarte, więc możemy w sumie myśleć co chcemy. Ale przyznam, że teoria śmierci Squalla pozwala na analizę wydarzeń z gry pod innym kątem. To był Psychologic. Do następnego razu.